Niemcy mówią leko, leko, a ja mówię miam, miam. No, ale dobre.
Witajcie kochani w mojej kameralnej kuchni. Witam Was cukiernik Bartek i dziś w kolejnym odcinku słodkości cukiernika Bartka będziemy robić ciasto austriacki specjał Kardinale Schnitte. Bardzo fajne ciasteczko, nie za słodkie, pyszne, sprawdzające się do kawki i również na przyjęcia. Jego przygotowanie nie jest zbyt skomplikowane, tak więc myślę, że również ci z Was, którzy nie posiadają jakichś ogromnych umiejętności cukierniczych, powinni sobie spokojnie dać z nim radę. Tak więc nie przedłużając, zapraszam Was do mojego świata wypieków. Deserowy czerwiec!
Deserowy czerwiec! Woo! Yeah!
Właśnie trwa najlepszy czas w roku. Dlaczego? Oczywiście dlatego, że Roland Garros jest. Właśnie sobie oglądam tenisa od kilku dni, codziennie praktycznie. Roland Garros to jest mój ulubiony turniej wielkoszlemowy. Po pierwsze dlatego, że jest w Europie i godziny meczów są dla Europejczyków bardziej przystępne niż w przypadku Australian Open oraz US Open. Po drugie, że jest to nawierzchnia ziemna, mączka, na której to wymiany trwają zdecydowanie dłużej niż na nawierzchni trawiastej, na której zdecydowanie kluczową umiejętnością jest serwis i bardzo często te punkty rozgrywane są w sposób błyskawiczny. Jak ktoś dobrze serwuje, to po prostu albo trafi, albo nie trafi. Często nie ma dłuższej gry. Na mączce zaś więcej umiejętności się liczy. Wymiany są dłuższe, mecze są często ciekawsze i po prostu bardzo lubię Roland Garrosa. A oprócz tego jest deserowy czerwiec. Zaczynamy, bo jest czerwiec.
Deserowy czerwiec! Woo! Yeah!
Muszę się rozgrzać. Dawno nie robiłem nic słodkiego praktycznie przez cały rok, poza tymi deserami w wyzwaniu inflacyjnym. A propos, wyzwanie inflacyjne. Niestety nie wyrobiłem się przed deserowym czerwcem, więc ten ostatni odcinek za 10 zł będzie już po deserowym czerwcu. Myślę, że taka przerwa w tej podserii dobrze jej zrobi, bo no już to stało się takie trochę powtarzalne. 4 odcinki z rzędu o tym samym, a ten specjalny odcinek za 10 zł będzie już, gdy deserowy czerwiec się skończy. Postanowiłem, że na rozgrzewkę zrobię sobie Coś łatwego, więc... To znaczy nie postanowiłem tak, tak wyszło. Nie wiem, czy pamiętacie, była ta lista najlepszych ciast na świecie. Ona po pierwsze jest z dupy, bo tam wysoko była czeska drożdżówka, która w ogóle nie jest ciekawym wypiekiem. A po drugie już pewnie się zdeaktualizowała, bo ten Atlas, Taste Atlas to jest trochę jak jedzeniowy Filmweb i pewnie ta lista już się przemieszała, skoro tam ludzie cały czas głosują na swoje ulubione dania, ale ja bazuję cały czas na tej samej liście, tak? Zrobiłem kilka pozycji i teraz najwyższa z nich, która nie jest pozycją ruską. No nie będę ruskich ciast robił, nie? To by było... No po prostu nie będę robił ruskich ciast. To austriacki Kardinale Schnitte. Tak się to chyba nazywa. Jestem bardzo dobry z niemieckiego, więc przetłumaczę wam, że po polsku to będzie znaczyć kanapka kardynała. Robimy dziś kanapkę kardynała i wygląda to na naprawdę dość prosty przepis, taki wymagający mało czasu, więc dlatego też przeciągam ten wstęp, gdyż zdaję sobie sprawę, że odcinek może być dość krótki. Mówię jak najwięcej właśnie. Teraz ten czas mi leci, zachowuję się niczym Łukasz Hanzel wykonujący rzut rożny. Mam nadzieję, że dobrze mi to idzie. Myślę, że całkiem nieźle mi to idzie. Myślę, że przez te lata mojej kariery YouTube'owej wyrobiłem w sobie właśnie umiejętność takiego spontanicznego mówienia do kamery, które często niewiele wnosi, ale przykuwa w jakiś tam sposób uwagę. Wy teraz siedzicie, słuchacie tego, równie dobrze mógłbym w ogóle nie mówić tego, co teraz mówię, ale mówię, stoję i mówię, ponieważ milczenie wcale nie jest złotem. To, że ktoś kiedyś powiedział, że milczenie jest złotem i ludzie to teraz powtarzają, to nie jest prawda, nie? W sensie milczenie czasami jest złotem, a czasami nie jest złotem, więc twierdzenie, że milczenie jest złotem, nie jest do końca prawdziwe, nie? Są sytuacje, w których nie wypada milczeć po prostu. Nie wiem, na przykład jak jesteście na stacji benzynowej i pani kasjerka bądź pan kasjer pytają się was, czy macie kartę na punkty, no to wtedy dobrze jest odpowiedzieć, że tak, mam kartę na punkty, proszę o to, ona proszę mi nabić punkty, albo nie, nie mam karty na punkty. Jeśli na takie pytanie odpowiecie milczeniem, będzie to niekulturalne, przedłuży to pracę tej osobie, która będzie na pewno skonsternowana tym, że nie odpowiadacie na takie proste pytanie i stoicie i patrzycie się na nią, za wami jest kolejka ludzi, którzy również chcieliby być skasowani, chcieliby zapłacić za benzynę, za ciastko, za jakiegoś energetyka, którego sobie kupili, bo muszą jechać dalej w trasę, do pracy, do rodziny, na wczasy, gdziekolwiek by nie jechali, a wy stoicie i nie odpowiadacie na to pytanie, bo gdzieś usłyszeliście kiedyś, że milczenie jest złotem i trzeba się kurwa stosować do tej rady, a to jest bzdura. Nie ufajcie przysłowiom! Przysłowia to jest kłamstwo, największe kłamstwo ludzkości. Przysłowia powinny zostać zdelegalizowane. Trzeba wysłać do UEFA.
Wracamy po przerwie na reklamę. Poznajcie Odoo. Odoo to platforma, dzięki której łatwo, szybko i przede wszystkim za darmo możecie założyć swoją stronę internetową, sklep online, tudzież bloga. Odoo. Nawet nie tudzież, bo możecie wszystkie te trzy rzeczy założyć, więc tudzież to nie było dobre słowo. Ktoś mi ostatnio cisnął kiedyś o to, że źle użyłem tudzież. Odoo. Dla tych, którzy od razu tutaj czują jakiś spisek, że coś jest darmowe i to coś nie może być darmowe, bo to się wtedy nie opłaca, to od razu może wyjaśnię. Odoo to jest Odoo. Taka platforma bardzo duża, mająca bardzo dużo różnych funkcji, z których można skorzystać, ale te trzy są za darmo. Dopiero później, jak będziecie zadowoleni, powiedzmy, ze strony, którą założyliście, czy ze sklepu, możecie w ramach abonamentu dokupić kolejne funkcje, jak na przykład księgowość, obsługę klienta w formie czatu, różne takie. Odoo. Dziś skupię się na tym, żeby wam pokazać, jak w prosty sposób można założyć stronę internetową właśnie za pośrednictwem Odoo. Ja nigdy w życiu nie zakładałem strony internetowej i wcześniej też nie próbowałem nawet z Odoo. Odoo. Chciałem, żeby to tak wyszło w miarę naturalnie, gdy robię to pierwszy raz. Odoo. Business website for my very, very important business with the main objective to Odoo inform customers. Dobrze. About us bym chciał. Service offer. Odoo. Taką bardziej, to są trapezy, tu są takie kamienie. Wezmę trapezy, bo trapez to jest fajna figura. Jaki był wzór na pole trapezu? A plus B razy H podzielić na 2? Dobrze pamiętam? Dobrze, pamiętam wzór na pole trapezu. Odoo. Teraz tu wszystko można dostosować pod siebie, nie? Czyli po prostu sobie zaznaczacie i chcecie sobie napisać Mietczyński, jedyny twórca, jakiego potrzebujesz. Ja nie mam żadnych swoich zdjęć, więc muszę sobie ściągnąć. To jest twórca, który uwielbia tworzyć i tworzy. Tutaj musimy sobie zmienić zdjęcie oczywiście. Dobra, o, to będzie spoko. Patrzcie, ile można tutaj sobie rzeczy wrzucić. Niesamowite. Nie no, masa jest różnych opcji, słuchajcie. Odoo. Bardzo fotogeniczny. Tyle wiernych fanów na całym świecie. O, i tu widzicie, tu, że się tak przesuwa. I to by było na tyle. Odoo. Jak widzicie, zapisuję sobie teraz. No i już sobie wchodzę i faktycznie moja strona istnieje. <laughs> Strona jest naprawdę świetna.
<laughs> Ja wam link w opisie, możecie sobie tam wejść. Oczywiście robiłem tę stronę sobie na żarty, tak? Gdyż jestem jajcarzem, komikiem i gdybym teraz na poważnie chciał robić jakąś stronę, to reklama mogłaby być nudna, a nie o to chodzi w moich reklamach, żeby były nudne. Ale koniec końców, chodzi o to, że Odoo to jest naprawdę bardzo przydatna platforma, której sprawdzenie bardzo Wam polecam. Link oczywiście znajdziecie w opisie. Tak jak mówiłem, to jest za darmo, tak więc jeśli macie jakiś biznes, jakieś przedsięwzięcie, czy planujecie jakieś wydarzenie, cokolwiek, czemu stworzenie strony internetowej bądź sklepu internetowego mogłoby pomóc, zachęcam jak najbardziej, spróbujcie sobie, to się robi naprawdę łatwo. Polecam Odoo. Odoo! I wracamy do materiału. Czym w ogóle jest wspomniana sznyta kardynała? Otóż wygląda ona tak. I jest to beza z biszkoptem, a do tego jeszcze jest śmietana i dżem. I cała kurwa, cała filozofia, nie? Jako że jestem świetny z niemieckiego, to sobie tutaj będę się posiłkował filmem tego pana Austriaka.
Kardinalschnitte. Kardinalschnitten, glaube ich, kennt man in Österreich überall.
Mam nadzieję, że to jest dobry Austriak, bo Austria oprócz słodkich wypieków znana jest również z tego, że potrafi wydać na świat naprawdę srogich pojebów. No ten napis oznacza, że Polaków należy ugotować. Nie wiem, dlaczego nas nie lubi ten pan.
1933 von der Konditorei Heiner in Wien zu Ehren
Ja, jawohl. Auf Wiedersehen. Okej, ile on ma tych jajek?
damit wir die beiden Massen auch machen können.
5, 6.
Das hat
6 jajek będzie oddzielał białko od żółtek. Tu będziemy sobie białko oddzielać, a tu żółtka. Więc jako że żółtka, to żółte. Widzę, że on te jaja ma całkiem spore. Moje są nie za duże. Więc może muszę dać 7. Nie wiem, w sumie nie są aż takie małe.
And one, and two, and down, and three, and 5, i 6.
Kurwa, i ujebałem się spodnie białkiem z jaja. Świetnie. Brawo. Gratuluję. Dobra, mamy białka, mamy żółtka. Rękaw cukierniczy będzie potrzebny. Cukier wanilinowy. Śmietanfix kupiłem już z własnej woli. Jajka, mąki trochę, cukier i dżem porzeczkowy. Znaczy z czerwonych porzeczek. Pewnie może być też z czarnych, ale ten tutaj jest z czerwonych.
aufschlagen lassen, das würde nicht gehen. Eiweiß vertragt sich nicht mit Fett, genauso wenn ihr da jetzt Eier trennen tät.
Ja pierdolę, ile można gadać o oddzielaniu żółtek od białek, no.
Ein Salz ist
A, zapomniałem powiedzieć, bo to dzisiaj będzie trochę też kulinarna wieża Babel. Z tym, że tutaj akurat w jakimś minimalnym stopniu znam język. Trochę soli. Nie wiem, ile dokładnie on tego cukru daje, ale no ma taką miarkę mniej więcej, jak myślę, że jest podobna do tej mojej.
Więc zrobię tak jak on po prostu, że sobie nasypię do niej cukru, nie będę tego ważył. Sypię najpierw trochę. Dawno nie używałem tego koleżki. Okej, i co? Podejrzewam, że będzie po prostu robił bezę teraz.
Wenn das aufgeschlagen ist, dann sehen wir uns wieder.
3, 4, 5 Minuten. Nie może się gość zdecydować, ile minut ma to trwać. Dobra, beza ubita jest w sposób zajebisty. Tak mi się przynajmniej wydaje, że no. Właśnie, mam do was pytanie. Was jest dużo i często macie dobre pomysły, więc postanowiłem was zapytać. Szukałem w internecie jakiegoś dobrego patentu na to, żeby porządnie wyczyścić piekarnik. I próbowałem coś tam z kostką do zmywarki i tak dalej, ale nie działają. Więc może wy macie jakieś patenty na dobre wyczyszczenie piekarnika. Jeśli macie, dajcie znać.
Zwei daumendicke Streifen und so geht es.
Nie lubię z tym rękawem pracować, no nie jest to moja ulubiona rzecz, szczerze mówiąc. Ale będąc aspirującym cukiernikiem, chyba nie mam wyjścia i muszę A!
All right, everybody, we're back. I'm sitting here with the White Stripes.
Tupfer reinmachen. Warum mache ich das? Dann wird uns das doch eher flüssige Biskuit
Do tego białka daję teraz żółtka, ale mi tego białka trochę więcej zostało, no to nie wiem, czy trochę może wywalę.
ein Ei reinschlagen.
I jedno jajo oczywiście.
No i reszta cukru.
Diese Prise Salz
Jeszcze trochę soli. Ten waniliowy cukier chyba, tak?
und den Vanillezucker.
Pojedziemy.
Pomógł mi ten żółty krem z apteki. Żółty
Krem. Nie znam nic lepszego.
Żółty krem z apteki przy bólach mięśni i stawów.
Zobaczmy, czy to moje wygląda podobnie do tego, co on ma. Dość podobne.
Erstens einmal wird es wesentlich lockerer.
A, mąki trochę. Dałem tej mąki też tak na oko.
Und jetzt werden wir das Mehl ganz locker einmehlieren.
To jest, to co robimy, to jest masa biszkoptowa, nie? Okej. Czyli musimy ten rękaw umyć. Jedziemy. Ups.
Mordą.
Trochę rzadki mi ten biszkopt wyszedł, ale może tak ma być, nie wiem. Dobra.
Chyba będzie git. Chyba tu trochę przesadziłem z tym biszkoptem, ale trudno.
Hände sind sauber und das Ganze kommt jetzt in den Ofen.
Dobra, czy to idzie teraz do piekarnika na 20-25 minut na 160 stopni. Tyle zrozumiałem. Trochę bajzel mi się zrobił. Mamy to teraz wyciągnąć. A wygląda w miarę w porządku. I dać temu trochę odpocząć. Trochę se musi dychnąć.
Jestem śmiertelnie zmęczony, chociaż niczego w życiu nie dokonałem.
No dobra, i on teraz robi taki dość, powiedziałbym, cwany taniec. Nie wpadłbym na to. Że sobie bierze to, kładzie to na papier jeszcze jeden i przekłada to tak, żeby to teraz upsi, odlepić.
Udało się zrobić!
Ein bisschen Marmelade, wie gesagt, ihr könnt auch Erdbeermarmelade nehmen, ihr könnt,
Po co ty to przekładasz do miseczki? Nie możesz bezpośrednio
dann wäre es ja nicht die Kardinalschnitte. Ich passiere das jetzt ein bisschen, diese Marmelade auftragen. Ich tue es auf beiden Seiten rauf.
taką łopatkę. I tak, chyba on coś takiego robi, nie?
Winkelpalette, aber ihr kennt das natürlich mit jedem.
Co dalej? Ubił se śmietanę i nawet o tym nie powiedział. Dobra, to muszę jeszcze śmietanę ubić. Miałem ją w zamrażarce. Żeby dziś mi na pewno wyszło.
Henio, śmietanę.
Policja, słucham, pomóc. Śmietanę trzeba kupić.
No.
Słodką czy kwaśną?
A kto mówi?
Policja.
Oj Boże, no.
Trzeba uważać, to się wykręca. Jaki numer?
No.
No, na policję się pani połączyła.
To nieprawda.
No jak nieprawda?
Heniu.
No nie Heniu, tylko dyżurny policji.
Chyba wyszło git. Pierdzielamy tu teraz śmietanę. Trochę za dużo jej zrobiłem. Gałgan, będziesz jadł śmietanę? Śmietana jest niesłodzona, bo on użył słowa zane, czyli że chyba chodzi o to, że niesłodzona ma być.
Reißt, ganz vorsichtig rauf.
Jakoś tak to się robi, tak? Dobra, ta góra trochę mi wyszła, powiem wam, za mała. Albo za dużo dałem tej śmietany, ale ogólnie efekt jest chyba taki, jaki miał być, co nie? Szóste najlepsze ciasto świata. Według Taste Atlas.
Das gehört oben noch drauf.
Nie mam cukru pudru. Nie mam, wiem na pewno, że nie mam, bo nie mam. Cholera jasna, no. Ale mam maliny. Dobra, co, czy on coś jeszcze z tym robi, czy już później?
Da sieht man wirklich die Farben des Vatikan und auch die Kardinalsfarbe und dann noch die Füllung.
Ein Genuss. Muss man gekostet haben. Kardinalschnitte, wenn man sich so anschaut, einfach herrlich. Ist nicht schwer, Leute. Man muss nur ein paar Sachen beachten und dann steht dem Genuss nichts mehr im Wege. Ich wünsche euch, dass euch das so gelingt wie mir und vor allem, dass euch schmeckt wie mir. Alles Gute dafür.
No nie wyszło tak jak jego, nie ma tyle tego żółtego. No dobra, odetniemy te ranty. Okej, u niego po przekrojeniu mam wrażenie, że jest to bardziej żółte. Więc możliwe, że chodzi o to, że dodałem za mało żółtek, za dużo białek do tego biszkoptu. Nie mam również cukru pudru, za co bardzo was przepraszam. Mam nadzieję, że nie będziecie na mnie źli. Ale mam maliny, więc ozdobię to.
Malina, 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 malina.
Tak to wygląda. Cukier puder na pewno sprawiłby, że wyglądałoby to lepiej. Przepraszam, że tak mało dzisiaj było do zrobienia. Ale tak też bywa z deserami. Kurde, bardzo dobre. Znaczy, ja jestem osobą, która zdecydowanie wyżej przekłada desery takie właśnie śmietanowo, kremowe, waniliowe, biszkoptowe nad czekoladę. Jeśli jesteście takimi ludźmi jak ja, to ten deser na pewno bardzo wam zasmakuje. Jest bardzo prosty do zrobienia. Powiedziałbym, że jest to ulepszona wersja tej takiej rolady. Bardzo dobre, ale gdybym miał do wyboru zamówić sobie na deser Kardinale Schnitte albo Karpatkę, wybrałbym Karpatkę. Deser w każdym razie bardzo prosty do zrobienia, możecie sobie zrobić w domu. Rozgrzewkę uważam za udaną. Na następny odcinek deserowego czerwca postaram się coś trudniejszego znaleźć. Dziękuję za dziś. Do zobaczenia za tydzień.